O, Żenia, grasz? Mogę z tobą zagrać?
Kurczę, co jest z tą piłką? Ciągle odskakuje.
Żenia, bądź miły, daj piłkę.
Kurczę, co z tą piłką? Ciągle się gdzieś odbija.
To na nic, jeszcze nawet nie dotknęłam jej. Żenia, słuchaj, a co jeśli kupię ci nowiutką piłkę? A jeśli kupię dwie? No dalej, Żenia, proszę. Żenia, daję ci ostatnią szansę. Jeśli tego nie przyjmiesz, to twoja wina. Dwudziestka będzie moja, nie twoja. Okej. Okej, Żenia, nie chciałaś mi dać swojej piłki. Dlaczego nie? Byłoby lepiej, gdybym... A więc telefon Żeńki. Dobrze, znam hasło. Okej, zobaczmy, ile kosztuje najdroższa piłka. I zamówimy dziesięć sztuk. O, wow, pięćset dolarów? Wow, połowa mojego telefonu. I zapłacimy za to kartą Żeni, czyli mogę jeszcze kupić sobie coś za trzysta dolarów. Normalnie. Teraz ma dziesięć piłek, więc może sobie grać. Tak, teraz trzeba to ukryć, żeby niczego nie podejrzewał. Dobrze.
Uff, dobrze dzisiaj poćwiczyłem. Zobaczymy, co tam w wiadomościach. Ta, co? dziesięć piłek? Transakcja na osiemset dolarów? To Nicole zrobiła! Na pewno tak! Jak to anulować? Halo? Dzień dobry, dzień dobry. To nie ja zamawiałem, to nie ja zamawiałem z tego numeru. Możecie to anulować? Poproszę o zwrot moich pieniędzy w jakikolwiek sposób. Zbierałem je pół roku. Jakaś mała dziewczynka zamówiła dziesięć piłek i jakiś mundurek. Proszę o zwrot pieniędzy. Zwrócicie je? Zwrócicie? Wielkie dzięki. Tak, to wszystko. No, Nicole, już ja ci pokażę.